No i dzień dobry, dzień dobry. Już teraz będzie nas słychać, no bo bez przesady.
Bez przesady, żebyście cały czas czytali to jak stary film. Tak. Ale dlaczego właśnie był taki początek? Ponieważ omawiamy grę Townsfolk Tussle oryginalnie, czyli Wielka Draka w małym mieście. I oczywiście to jest gra w takim super starym retro klimacie kreskówek, tak? No i ta gra ma teraz swoją kampanię na Wspieram To.
Tak, jest teraz kampania. Gra będzie w Polsce wydawana przez Lucky Duck Games i gra już zdążyła się ufundować. Ale trzeba to podbijać, żeby się wspierało dalej, bo to jest naprawdę bardzo fajna gra i Zaku może jeszcze coś dopowiedzieć do tej gry, co tam będzie.
Znaczy, jeśli chodzi o kampanię, to oczywiście możecie sobie wejść na stronę kampanii, zobaczyć, yy, co tam, jak to tam się kula. Oczywiście tutaj to, co mamy i co pokazaliśmy Wam na gameplayu, bo chyba gameplay wcześniej wpadnie, no to oczywiście, że jest tylko mała część, ponieważ na kampanii możecie wesprzeć sobie podstawkę, ale też będzie taki bardzo duży, fajny dodatek. No i co? Dla wszystkich, którzy będą wspierać Townsfolk Tussle na kampanii, no to yy, otrzymacie także dodatkowo zestaw kart do pokera ilustrowany przez Dawida Wiącka i tam będą takie ilustracje też w takim jego fajnym retro stylu, nawiązujące do przeróżnych postaci związanych z grami, z popkulturą naszą tutaj lokalną. No i to były takie dwa słowa odnośnie kampanii, także tak jak mówiłem, wszystkie linki będą w opisie tego filmu, możecie tam sobie wejść, zobaczyć. Jeśli chodzi o zasady, to w tym filmie przedstawimy Wam dosłownie w dwie trzy minuty, mam nadzieję, zasady, ponieważ gra, wydaje mi się, że w takich właśnie podstawach tych zasad jest dosyć prosta, ale jeśli chcecie zobaczyć już jak to śmiga, już jak to gra, no to oczywiście wczoraj
Nagrywaliśmy gameplay, nagrywaliśmy go z Jagodą, także na trzy osoby, więc możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Tak więc myślę, że przejdziemy do opisu, jak się gra w tą grę.
a przede wszystkim o co tutaj chodzi?
Pokrótce. Co będziemy robić w tej grze? Będziemy musieli ratować nasze miasteczko, ponieważ szeryf naszego miasteczka został zamordowany i przez to wszystkie jakieś potwory, jakieś bossy cały czas falami przychodzą do naszego miasta i atakują miasto. My te ataki musimy odpierać, także będziemy grać kooperacyjnie przeciwko bossom.
Tak, no i ta gra generalnie to jest boss battler, czyli wcielamy się w jakieś postaci i bijemy się z bossami. Zawsze bijemy się z czteroma bossami, jeden po drugim. Wszystko to jest y, poprzedzone, ale także pomiędzy tym jest taka faza miasta, w której będziemy sobie kupować przedmioty, będą poszczególne wydarzenia. No a właśnie jeśli chodzi o walki z bossami, no to będziemy losować bossów. Ich z tego co pamiętam to jest kilkunastu, chyba jedenastu, dokładnie nie liczyłem.
Ale za każdym razem nie dosyć, że ci bossowie będą inni, to w zależności od tego, w jakiej kolejności z nimi się bijemy, czy z danym bossem bijemy się jako pierwszym, drugim, trzecim czy czwartym, ostatnim bossem, no to taka walka będzie coraz trudniejsza, to im dalej, tak? Jeśli chodzi o tą finalną walkę, to w ogóle dojdą jakieś tam mikrozasady, mikromechaniki i takie walki będą naprawdę trudne. Ale jeśli chodzi o samą walkę, to tak jak już Maria mówiła, wcielamy się tutaj w mieszkańców. No i co my będziemy robić i co tutaj przede wszystkim jest na planszy? Oczywiście jest taka taktyczna plansza, na której w zależności od tego, jakiego mamy bossa, będziemy rozkładać przeróżne elementy terenu oraz tak będziemy rozpoczynać w takich miejscach swoją rozgrywkę. Jeśli chodzi o te elementy terenu, to są feature'y, czyli to są takie obiekty terenu, z którymi możemy wejść w jakąś interakcję, na które możemy wchodzić. Czyli na przykład tutaj jest taki dół, możemy do tego dołu wejść, żeby tutaj szukać przedmiotów. Na przykład jest stóg siana, czyli do stogu siana możemy wejść, żeby się tam ukryć, ale także są tutaj przeszkody. Przeszkody, które także oddziałują na nas w różny tam sposób. Na przykład mamy taki tutaj ul, ktokolwiek będzie rozpoczynać turę obok takiego ula, będzie dostawać od tych os niestety obrażenia. Czasami będziemy wchodzić w taką interakcję, że będziemy musieli rzucać kosteczkami, robić tam inne rzeczy. I to były właśnie tereny. No i tak jak rozłożymy sobie to tu wszystko, przygotujemy tą walkę, no to będziemy się bić. Będziemy się bić zgodnie z kolejnością, z torem inicjatywy, który sami sobie określimy. Zawsze najpierw będzie szedł bandyta, no i bandyta będzie wykonywać swoje tury. Od tego będzie mieć swoje specjalne karty ataku, które będziemy odkrywać, no i patrzeć, kogo on atakuje, ponieważ na każdej karcie znajdują się inne warunki. Za każdym razem będzie wybierać inny cel, no i jego atak też będzie inny. No a później będziemy iść my, tak? A co my będziemy mogli robić?
W naszej turze będziemy mogli się ruszać, będziemy mogli walczyć, no i robić interakcje z obiektami, wpływać na obiekty.
Mhm, będziemy mogli robić przeorganizowanie ekwipunku, ale też będziemy mogli wykorzystywać swoje specjalne zdolności. I teraz powiedz coś o tych naszych atrybutach i tabelkach, które tutaj mamy.
Na naszych planszetkach mamy różne atrybuty. Pierwszym atrybutem jest życie, które po prostu wyznacza nam, ile tego życia mamy. Jeżeli życie spadnie nam do zera, to wtedy jesteśmy knockout i odpadamy z gry. Kolejnym naszym atrybutem jest ruch, czyli po prostu to oznacza, ile mamy ruchu do wykorzystania w swojej turze. Kolejną akcją to są po prostu punkty akcji, po którymi mo- Moxie, tak, którymi możemy albo atakować, albo niektóre z naszych postaci mogą korzystać ze swoich specjalnych umiejętności, właśnie wykorzystując
Moxie.
Mhm.
e, Moxie.
Znaczy mo-, Moxie to są takie punkty akcji, za które między innymi będziemy mogli aktywować nasze przedmioty. No a właśnie używając broni, co kosztuje nas Moxie, będziemy mogli zaatakować, tak?
Bronie. Tak. I ostatni atrybut to celność. Także ustawiamy po prostu celność tak, jak mamy na naszej planszetce. Niektórzy niestety będą mieli minusowe punkty do rzutów kośćmi.
Tak jak ty miałaś od razu kurczakiem. Ogólnie jeśli chodzi o celność, to po prostu to jest y, wartość modyfikująca nasze rzuty, tak? Ponieważ jeśli atakujemy brońmi, no to na tych broniach znajduje się jakaś wartość minimalna, którą musimy wyrzucić na kości. No i właśnie to będzie modyfikowane przez tą naszą wartość accuracy, czyli celności. No i tak będziemy po tej mapie poruszać się, czyli zużywać właśnie te nasze punkty ruchu. Będziemy walczyć, będziemy atakować potwora w zależności od tego, jakie mamy przedmioty, czy wręcz, czy będziemy go atakować na odległość, czy za pomocą przeróżnych innych przedmiotów, bo tych przedmiotów tutaj możemy mieć całą masę i one działają naprawdę na przeróżne, przeróżne sposoby. Na przykład taki Norman Fishboy ma początkowy swój przedmiot, taką czapkę. No i na przykład mogę, jeśli sąsiaduję z jakimś zbiornikiem wodnym bądź ze studnią, w sumie to też jest taki zbiornik wodny, tylko trochę mniejszy, no to wtedy będę mógł użyć takiego przedmiotu i po prostu ściągam tą rybę z głowy i, i rzucam ją w naszego rufiana, w naszego łotra, no i w ten sposób mu zadaję obrażenia. No i tak przechodzimy od tury gracza do kolejnego gracza i tak dalej. Potem znowu idą rufianie, no i zbijamy życie naszemu łotrowi. Życie naszego łotra jest określane przez ten tor. Jeśli znacznik jego życia wejdzie na tak zwany breaking point, no to wtedy ten łotr dostaje takiego właśnie kopa na zapęd i ma dodatkowe akcje. No i tak się bijemy, dopóki mu nie zbijemy całego życia. Jeśli on nas wcześniej zbija, to po prostu wypadamy z tej jednej walki, tak? Ale też w trakcie walki będziemy mieli takie karty, które się nazywają Feats of Mettle. I co to są te Feats of Mettle?
To są karty jakby naszych celów, które musimy wykonać właśnie podczas walki z bossem. Czyli tutaj są przeróżne akurat, które możemy zrobić. Niektóre na przykład są w fazie miasta, bo mamy fazę miasta właśnie, gdzie się e, uzbrajamy w broń, dokupujemy sobie przedmioty. I o to chodzi, że jak spełnimy taki cel, to możemy pobrać albo pieniądze, albo możemy na przykład dodać, nie wiem, punkty dodatkowe do ruchu, możemy zadać jedno obrażenie naszemu rufianowi, także jest naprawdę dużo jakby opcji, ale one mają też punkty.
Mhm.
Na tych kartach mamy punkty, które na sam koniec gry też będą się liczyć.
Ponieważ wtedy je zliczamy i patrzymy, kto jest nowym szeryfem, więc jakby określają...
To zostanie szeryfem w y, ostatniej walce.
Tak.
I po pierwsze on musi przeżyć, tak? On na pewno musi przeżyć. No i tak powiedzmy, że jest takim trochę pseudo wygranym, tak? No i właśnie te cele tutaj są przeróżne, czyli na przykład jeśli y, Rafian, czyli nasz Łotr, dostanie obrażenie od jakiegoś elementu terenu, na przykład tutaj do ula. Jeśli to jest w celu i to się stanie, możemy odrzucić taką kartę, no i wtedy spełnić to i dostać z tego nagrodę. Ale po co to jest jeszcze? Ponieważ jeśli już pobijemy tego bossa, to osoba, która odkryje najwięcej, spełni najwięcej właśnie tych celów Feats of Metal, dostanie taki specjalny przedmiot, wylosuje specjalny przedmiot tego łotra, ponieważ każdy łotr posiada trzy takie naprawdę super przedmioty, które po walce, ale także czasami podczas walki będziemy mogli zdobyć. Jeśli chcecie zobaczyć przykład tego, no to zobaczcie sobie nasz gameplay, ponieważ tak nam się właśnie udało to zrobić.
I to mnie!
Tak jest.
<laughs>
No i co? Tak jak pobijemy bossa do zera, to przechodzimy do fazy miasta. Jeśli chodzi o tą fazę miasta, to tą planszetkę tutaj obracamy, zapełniamy cały ten tor sklepu przedmiotami. Jak tutaj widzicie, trochę tego jest, ale do komponentów sobie zaraz przejdziemy. Zapełniamy to wszystko tutaj przedmiotami, no i będziemy mogli kupować. Oczywiście za pokonywanie bossów dostajemy pieniądze, ale także na przeróżne inne czasami sposoby możemy dostawać pieniądze, na przykład między innymi czasami od bossa, ponieważ jest taki boss safe, który rozrzuca wkoło siebie pieniądze i po prostu możemy je dosłownie zbierać z planszy, tak? No i to były zasady, no bo co tu więcej wspomnieć, tak?
No więcej zasad nie ma, one są naprawdę bardzo przejrzyste i proste.
Mhm. Pobijemy wszystkich czterech bossów i wygrywamy grę. No to co? To przejdziemy teraz w tym momencie do naszej opinii. Zaczynając od naszej opinii. Na samym początku przejdziemy od tego, co zawsze, czyli ja uważam, że tutaj to jest to, co jest best of the best i jest jedną z najważniejszych rzeczy w Townsfolk Tussle, a mianowicie to jest klimat, to jest, są grafiki i komponenty. I to jest... Pff,
Dla mnie najfajniejszą rzeczą, tak jak zobaczyłam już pierwszy raz tą grę, to są te figurki. Naprawdę figurki są duże, są bardzo fajnie zrobione i dla mnie one też naprawdę robią klimat, bo jeżeli to by były standisy, to już by takiego klimatu nie było, chociaż na standisach też bardzo fajnie to wygląda, bo sama gra jest taka w takim retro klimacie.
tutaj bardzo... Tak.
I te standisy też tak nie przeszkadzają mnie nawet, <laughs> jak normalnie w innych grach.
Mhm. A szczerze, to bardzo dużo osób uważa, że tutaj standisy są nawet fajniejsze od figurek, tak?
Aczkolwiek widziałem w internecie pomalowane figurki, no to to naprawdę robi robotę, to wygląda super. Akurat ten egzemplarz jest to pożyczony egzemplarz. Na tą chwilę jedyny egzemplarz, który krąży po Polsce, pomiędzy, pomiędzy recenzentami, tak?
Recentami.
Dlatego no niestety, ale nie możemy sobie po prostu wziąć tego i pomalować, tak? Ani przetrzymywać tego na malowanie. Ale tak, wracając, to standisy tutaj tak naprawdę też robią bardzo dużą robotę, no i wszystkie grafiki, ponieważ to jest właśnie ten taki klimat starych kreskówek i szczerze mówiąc ten klimat wraca trochę na, jak to się mówi?
Do łask.
Wraca do łask, ponieważ teraz oczywiście mamy przeróżne nowe kreskówki, mamy Cupheada. Cuphead trochę to podbił. Jeśli nie wiecie, co to jest Cuphead, no to powinniście zrewidować swoje wszystkie doświadczenia związane z różnymi grami i filmami, ponieważ oczywiście była to bardzo popularna gra komputerowa, z której wyrósł se- serial, ale między innymi także gry planszowe i na tym kanale także recenzowaliśmy grę planszową, a raczej kościaną Cuphead. No i właśnie, jeśli chodzi o ten klimat taki, powiedzmy to Cupheadowy, to te wszystkie ilustracje i wszystkie przedmioty mają w sobie ten klimat, ale co jest właśnie fajne, to po prostu nie jest narysowane w takiej kresce, tylko nawet te przedmioty, one są takie trochę z jajem, one są tra- takie trochę śmieszne, nie? Że na przykład masz czapkę, która jest butem.
Ja miałam taką czapkę wczoraj z butem.
Mhm. Na przykład masz już, okej, bardzo kultowy, tak? Pistolet, który strzela taką piąchą.
A piąchę.
No mówię, w tych przedmiotach tutaj naprawdę widać ten klimat właśnie tych starych kreskówek. I to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne. Nam to siedzi, bo to jest nasz klimat, to jest super. No i szkoda, że jest tak mało właśnie gier w tym klimacie, ale kończąc o klimacie, a przechodząc do komponentów.
Co jest jedną z fajniejszych rzeczy w całej grze? Nasze planszetki, ponieważ są podwójne. I jak wkładamy te wszystkie tutaj e, żetony, nie wiem czy żetony, czy nie, no to one nie wypadają. No fajnie, bo się popchnie tą planszę czasami w emocjach i nic nam latać nie będzie, nic się nie poprzesuwa.
Mhm.
One są z naprawdę bardzo grubego, według mnie, e, kartonu.
Tak, to jest gruba i...
Jest gruby, porządny karton, on jest taki lekko szarawy i też y, są zrobione w fajnym klimacie, że to nie jest takie idealnie białe i wszystko jest takie czyste, tylko rzeczywiście wygląda jak takie retro gry.
Mhm. Tak. Wszystko jest bardzo fajne retro, jeśli chodzi o wszystko, co tutaj się znajduje. O karty, o te planszetki, o figurki, o nasze żetony. Wszystko ma płócienne wykończenie. Wszystko jest naprawdę grube, bardzo dobrej jakości. Figurki są...
Karty też są grube.
Mhm. Figurki są po prostu fenomenalnie zrobione. Fenomenalnie. To jest, no...
No ta wyższa półka, to już wyższa półka. Ale co ja chciałem jeszcze powiedzieć z komponentów, co jest naprawdę bardzo fajne, że ja wiele razy mówiłem, że ja bardzo doceniam, jeśli w pudełku dostajemy jakieś organizery. No i właśnie, w tym pudełku mamy...
Jest pudełko na karty.
Tak, w pudełku jest pudełko. Jeśli chodzi o ten insert, tak jak tutaj widzicie na figureczki, tam wszystko ma swoje miejsce, tam wszystko się super mieści. No i tutaj tak, nie mamy po prostu miliona kart w jakimś dużym woreczku, tylko jest to w pudełku i jeśli mamy wyłożyć jakiegoś bossa, no to wchodzimy sobie przez odpowiednią zakładkę do wszystkich jego kart i po prostu wyciągnięcie tego to jest pięć sekund, tak?
I właśnie to, że one mają te zakładki, takie jest napisane dokładnie, jaki to jest boss, czy to są właśnie tereny, to wszystko widzimy i nie musimy tego szukać.
Mhm. I co jest jeszcze bardzo fajną rzeczą, chociaż do tego powinniśmy dojść w y, regrywalności. No to może kończąc na komponentach, no a przechodząc właśnie może od razu do, ty, do tej regrywalności, tak? To zobaczcie, ile tu jest kart. Y,
I to samych przedmiotów, a kart na przykład y, wydarzeń miasta też jest dużo.
No zobaczcie, ile tutaj jest kart wydarzeń miasta. No i przypominam, każdy dobiera jedną, czyli generalnie na całą naszą rozgrywkę, powiedzmy nawet, że na czterech graczy, tak? Czterech graczy, cztery fazy miasta, cztery razy cztery, szesnaście, czyli szesnaście kart z tej całej kupy, więc pomyślcie sobie, ile musicie razy zagrać, żeby to wszystko, żeby to wszystko przemielić.
Ograć wszystkie karty.
To samo tyczy się tych przedmiotów, tak? Ile będziecie musieli zagrać rozgrywek, żeby przejść przez te wszystkie przedmioty, więc
Nawet grając tą samą postacią, żeby trafić te same przedmioty, to jest praktycznie niemożliwe.
no tak, tak. Znaczy raz, że trafienie tych samych przedmiotów nie jest możliwe, ale też zobacz, połączenie przedmiotów, połączenie tych eventów i połączenie tych naszych celów, tych feats of metal, tak?
Tak.
To okej, nawet jak z tym y, samym rufianem, z tym samym łotrem, na tym, na tym samym poziomie, że on będzie mieć te same umiejętności, będziemy grać, to przez te cele właśnie i przez nasze przedmioty, no to rozgrywka może być zupełnie inna, ponieważ przedmioty tutaj dużo zmieniają, nie?
Dokładnie. Tak, no samo to, jakich mamy bossów też.
Mhm.
Nie wiadomo, jak się ułożą bossowie, z kim będziemy walczyć. Mamy różne postaci z różnymi ich zdolnościami, więc to też daje nam regrywalność, bo każda postać po prostu robi co innego.
Tak, czyli jak za każdym razem też weźmiemy sobie inną postać, to trochę inna będzie strategia, ale czasami jeden, dosłownie ten event, tak, może nam zmienić całą strategię na walkę, a tak naprawdę strategię na całą grę. Ponieważ zobacz, jak kiedyś Jagoda miała coś takiego, że z eventu miała zły rzut kością i wylosowała taką kulę, która mówiła, że tak naprawdę do końca gry, jeśli nie będzie zadawać obrażeń bossowi w swojej turze, no to będzie tracić życie.
No to ona będzie dostawała obrażenia wtedy.
Tak. Jeśli będzie bić bossa, jeśli będzie zadawać mu, mu obrażenia, to się będzie leczyć, więc Od razu kieruje ją to na taką strategię, żeby być depsem po prostu, żeby zadawać bossowi masę obrażeń. Albo cały czas krzątać się gdzieś koło healera, żeby healer po prostu leczył, tak?
Tak więc cały czas łaziła za mną, albo ja musiałam łazić za nią i ją leczyć.
No tak, więc tak jak mówię, jeden event tylko może Wam zmienić strategię na całą grę i to jest naprawdę super. Kolejna rzecz, która tutaj naprawdę dużo wprowadza fajnych zmian, fajnych rzeczy, są te karty terenu, ponieważ czasami nie będziemy korzystać z tych terenów, jak widzieliście w tym naszym gameplayu, za dużo z tego nie korzystaliśmy, no ale bywały nasze takie rozgrywki, gdzie naprawdę cały czas. I też to trochę czasami jest w tych Feats of Metal, w tych zadaniach, że czasami mamy takie zadanie, że w ciągu jednej swojej tury musisz wejść na dwa te tereny, na dwa feature'y, albo musisz,
Albo żeby z nimi zrobić interakcję, albo żeby jakiś spadł po prostu z planszy, bo są takie, które są jednorazowe, jeżeli uda nam się rzut, no to wtedy on z planszy znika.
bo jest wykorzystany.
Także one są nam też potrzebne do wykonywania celów.
Mhm. Mhm. Także tak jak tutaj mówimy, już kończąc tą regrywalność, to regrywalności jest tutaj naprawdę tona. Za każdym razem ta nasza rozgrywka będzie inna. No i teraz przechodząc tak ogólnie do mechanik, to co jeszcze mi się bardzo podoba, co w sumie też trochę wpływa na tą regrywalność, że y, walka finalna z bossem jest czasami naprawdę zupełnie inna. Czyli na przykład tak jak widzieliście na tym gameplayu z Willem y, Barlowem, to po prostu tam normalnie się z nim biliśmy, tak? Ale jeśli chodzi o finałową walkę, to ten jeden, jedyny gracz, który jest szeryfem, dostanie takie specjalne kafelki takich pieczęci i on będzie je rozstawiać na mapie i tylko jeśli Will Barlow będzie stał w pełni na tych pieczęciach, to będzie mógł, będziemy go mogli bić wtedy. Inaczej tak naprawdę jest nieśmiertelny. Albo na przykład będziemy się bić z Pepinem Mleczko, czyli z taką, z taką żabą, która jest dostarczycielem mleka. No i właśnie w tej ostatecznej walce on będzie rozstawiać swoje różne tam baryłki, beczki z mlekiem i my będziemy je musieli je rozbijać, tak? Także no mówię, naprawdę tutaj będzie się działo, będzie się działo i jeśli ktokolwiek tutaj się martwi o regrywalność, to nie należy się martwić, bo jest naprawdę bardzo duża. No i co? Przechodząc może teraz, jeśli kogoś by interesował czas rozgrywki. I tutaj może być taki lekki minus dla niektórych.
To jest lekki minus, ponieważ walka z jednym bossem trwa około godziny. Yy, mamy czterech bossów, więc tak naprawdę cztery godziny około. Yy, no minusem jest to, że nie da się skrócić tej rozgrywki, na przykład żeby mieć trzech bossów.
Mhm.
Albo dwóch bossów, tak żeby tak sobie to rzeczywiście podzielić, tylko rzeczywiście musimy walczyć z tymi czterema, żeby przejść całą tą naszą rozgrywkę.
No tak, niby z tego co pamiętam, to jest tak, że jest około czterdzieści minut na gracza przy całej rozgrywce. Nie wydaje mi się, że moglibyśmy y, czterech bossów w dwie osoby zrobić w osiemdziesiąt minut.
Też mi się nie wydaje.
Absolutnie mi się nie wydaje. Jest to trochę dłuższe. Przy czterech osobach to spokojnie cztery godziny mi się wydaje, żeby rasza po tych wszystkich bossach, no to tyle może to trwać. Ale to jest bardzo fajne, to jest bardzo fajna rozgrywka. Tu naprawdę nie jest tak, że się nudzimy, że jest tak, dobra, o Jezus, czwarty boss nam został, weźmy to skończmy. Ale to mówię dla nas, tak?
Nie, to naprawdę bardzo fajnie się bije. No my też, no tak jak sami zauważyliście, już my lubimy długie gry.
Mhm.
Nam nie przeszkadzają długie gry.
No, no tak.
Także jak najbardziej
Ale właśnie, jeśli ktoś by chciał tutaj, nie wiem, na trzy cztery osoby streścić się w dwie godziny i ani minuty dłużej, no to należy wspomnieć, że niekoniecznie te dwie godziny na taką grę mogą nam tutaj starczyć. I to było odnośnie czasu rozgrywki. A ogólnie trudność gry, ogólnie, o, trudność gry, trudność zasad.
zasady są bardzo proste.
Mhm.
Są bardzo proste, są łopatologiczne, naprawdę bardzo łatwo jest je sobie przyswoić. I tak naprawdę można się uczyć gry już zaczynając grać, według mnie. Tylko żebyśmy poznali, jak działają właśnie nasze niezdolności, tylko jak się poruszamy, jak obniżamy życie, po co jest Moxie i po co jest celność. I tak naprawdę wszystko inne jesteśmy w stanie ogarnąć już grając.
No to to można wytłumaczyć w dziesięć minut.
Tak.
A wszystko po drodze, tak?
Dokładnie.
Jeśli jest jedna osoba, która ogarnia grę i zarządza tymi kartami ataku, no to wydaje mi się, że reszta to dosłownie bazowe tylko zasady w pięć minut wytłumaczyć. No i gramy, tak? Rozkładamy i gramy. Nie ma tutaj nawet tak za dużo kruczków. Okej, może jak ten boss się porusza, właśnie robi kolizję z nami, czy można się ruszać przez takie albo inne jakieś tam obiekty terenu, jak strzelamy, jaka jest ta linia widzenia przez obiekty, ale to mówię, to, to wszystko...
Nadal to są wszystkie bardzo proste rzeczy. Nie jest ich dużo bardzo, więc to też bardzo szybko idzie, żeby to sobie przyswoić.
Mhm. I pomimo właśnie tego, że te zasady są proste, to ja nie uważam, żeby sama gra w sobie była taka turbo prosta. Tutaj będziemy przegrywać, będzie tak, że czasami będziemy wygrywać na styk, jedną osobą, dwoma osobami, no nawet w tym gameplayu, tak? No Maria nie...
No ja niestety byłam knockout, bo dwa razy została ucięta mi głowa.
Tak. Dwa razy Maria poszła do piachu, więc tak jak mówimy, nie jest to prosta gra, ale jeszcze jedna rzecz. Pomimo tego, że tutaj są proste zasady, to ja nie uważam, że ta gra jest jakaś banalna. Pomimo tego właśnie nawet, że nie jest jakaś super prosta, to nie jest banalna, ponieważ przez to, jak możemy sobie kombinować z tymi przedmiotami, to ta rozgrywka jest fajna. I tak porównując trochę do innych gier, porównując to do cięższych, dużo cięższych gier typu Kingdom Death Monster, typu na przykład Aeon Trespass Odyssey.
Tutaj ja czuję bardzo dużą satysfakcję z tego, że naprawdę biję się z tym bossem i są fajne rzeczy i za każdym razem wychodzi coś, coś innego i że nie mam bardzo dużej obsługi tej gry, tak jak yy, na przykład w tych grach, o których wspomniałem, że co chwilę musimy zaglądać do tej instrukcji, musimy sprawdzać, czy robimy...
Tylko tam jest bardzo dużo zasad, tak, jeżeli chodzi o walkę. Tutaj właśnie te walki są proste, ale nie są jakby proste mechanicznie, ale same walki z bossami, ich umiejętności, ilość życia, jaką posiadają, jakieś tam konkretne zdolności, no to one sprawiają, że rzeczywiście ta rozgrywka nie jest banalnie prosta, tak? Że ona jest rzeczywiście e, wymagająca od nas jakiejś strategii.
Mhm. I w ogóle mi się podoba to, że każdy boss jest inny.
Mhm.
Że naprawdę to nie jest tak, że dobra, jeden bije na odległość, a drugi będzie bił wręcz. Nie. Tak jak zobaczyliście w tym naszym gameplayu, no to właśnie ten pan, który tutaj stoi, Will Barlow, to po prostu będzie zsyłać na nas duchy, które będą się aktywować w jakichś momentach gry, więc jest super. Albo na przykład bandyci będą takim jednym potworem, ale będą mogły zrobić scatter, czyli będą mogły y, rozpierzchnąć się na przeróżne jakieś tam inne, inne pomniejsze potworki. Więc właśnie ta różnorodność tutaj jest absolutnie super, ale porównując to do takich gier właśnie, gdzie mamy troszeczkę prostsze zasady, gdzie mamy na przykład kartę potwora i od razu na tej karcie potwora jednej, jedynej widzimy, jaka jest jego kolejność, co on będzie robić, tak? Czyli jeśli nie ma nas w zasięgu, to podchodzi, jeśli stoi obok nas, to nas bije, więc jeśli my nie będziemy od niego uciekać, to po prostu na samym początku walki dojdziemy do siebie i tylko będzie iść potwór, rzucamy, czy trafił, nasza tura, rzucamy, czy trafiliśmy i stoimy przy siebie i się lejemy, tak? Jak w takich starych grach komputerowych. I według mnie takie coś jest nudne, a tutaj jest super to, że za każdym razem jest inna.
Dzieją się inne rzeczy, on robi inne rzeczy, tu idzie, tu, tu skręca do innego w ogóle tego townsfolka, także to też jest fajnie, że nie jedna osoba najbliższa jest targetem, e, tym celem, tylko rzeczywiście on może zmienić zdanie i a nie, pójdę do tego, który jest najbogatszy.
No właśnie i to jest fajne, że my cały czas tutaj latamy po tej planszy, że ta rozgrywka nie jest statyczna i pomimo tego, że my możemy korzystać z tych obiektów terenu, to każdy boss też w jakiś sposób może korzystać z obiektów terenu.
Nie stoimy w miejscu.
Jak robi Will Barlow, no to widzieliście w gameplayu, ale na przykład jak jest strach na wróble, to strach na wróble będzie nas zaciągać na pole kukurydzy i tam robić z nami jakieś tam, tak, niecne rzeczy, więc naprawdę różnorodność tego i przede wszystkim strategii i taktyki, jak do tego podchodzimy, to pomimo tego, że tu są proste zasady, to według mnie jest tak idealnie wypośrodkowane pomiędzy grami, które są, y, które dzieją się na taktycznych planszach, ale które są troszeczkę prostsze strategicznie i mechanicznie, a właśnie tymi bardzo skomplikowanymi grami, więc dla mnie to wypośrodkowanie tutaj jest ideolo.
Wololo. <laughs>
No.
No ja nie wiem, czy jeszcze coś możemy powiedzieć więcej o tej grze tak naprawdę. Już powiedzieliśmy wszystko. Nam się ta gra podoba, to jest w naszym klimacie, rzeczywiście lubimy takie gry, my lubimy walczyć z bossami, lubimy zbierać przedmioty, także to jest naprawdę coś, co no, nam pasuje tak naprawdę praktycznie w stu procentach, oprócz tego, że nie można sobie właśnie skrócić tej rozgrywki czasami.
Do trzech bossów, tak.
<laughs> Tak.
Ale tutaj możemy zaspoilerować, że jest to w tym momencie jedna z naszych ulubionych, ulubionych gier. I chcemy się pochwalić, że z tego co na razie wiem, tak, to będziemy patronami polskiej edycji Wielkiej Draki w Małym Mieście i naprawdę będziemy bardzo, bardzo polecać tą grę i ta gra na pewno trafi na szczyty naszych topek, jak już się pojawią. Także tak biorąc to wszystko w klamrę, jeśli chcecie znaleźć grę w nietuzinkowym, właśnie w takim unikalnym i nowym klimacie, ponieważ ten...
Że to nie jest powtarzalny klimat, jak na tą chwilę, bo to nie jest znowu...
Tak.
E, dokładnie, tylko to jest zupełnie coś innego.
Generyczne fantasy.
Naprawdę tutaj też sama plansza, same grafiki, no, mnie pasują idealnie, tak, bo one cieszą oko i to naprawdę też robi dużo, dużo klimatu, także to jest super. To jest tak ogólnie.
Jeśli, jeśli chcecie mieć właśnie piękną grę ze wspaniałymi komponentami, która będzie taktycznym pojedynkiem z bossami i która będzie miała w sobie tonę, tonę regrywalności, ponieważ mieszanie tutaj tych wszystkich komponentów to naprawdę dziesiątki rozgrywek, żeby to wszystko odkryć i te miksy właśnie poodkrywać razem ze sobą. No to to jest właśnie must be. U nas ląduje to w rankingu naprawdę bardzo, bardzo wysoko. No i polecamy, polecamy i kończymy ten film.
I kończymy. Bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że nasza rozgrywka się Wam podobała. Jeżeli tak, oczywiście dajcie nam znać, lajkujcie, komentujcie i udostępnijcie ten film. I bardzo Wam dziękujemy, że byliście tutaj dzisiaj z nami.
I pamiętajcie o trwającej kampanii Wielkiej Draki w Małym Mieście. Na Wspieram to oczywiście wszystkie linki podrzucimy tutaj w opisie. No, a tymczasem
A tymczasem Borem Lasem dziękujemy Wam bardzo i na razie.
na razie.